Nazywam się Paulina, jestem referentką do spraw administracyjno-biurowych, jestem neuroróżnorodna. Pracuję już w tym miejscu rok. Przy wypełnianiu tych obowiązków mogę być sobą. W momencie, kiedy otrzymałam diagnozę, uświadomiłam sobie pewne rzeczy. Ja od początku wiedziałam, że chcę się rozwijać. Punktem wyjścia w wypadku już teraz każdej pracy była właśnie ta prawda, ten fakt, że jestem osobą autystyczną. Nie chciałam po prostu udawać kogoś, kim nie jestem. Jak ja coś zapamiętam, to mi to z głowy nie wychodzi. Przydaje się idealnie do wypełniania tych obowiązków. W pakiecie z tą pracą dostałam właśnie to wszystko. Dostałam tych ludzi, to normalne traktowanie. Nie czuję się w ogóle, jakbym była niepełnosprawną osobą. Mogę powiedzieć, że w końcu mam to a, i mam tych ludzi, o których marzyłam.
To są osoby, które pracują z pasją, dlatego doceńmy takich pracowników, uwzględnijmy drobne wrażliwości i wykorzystamy potencjał takiej osoby. Mam nadzieję, że zrobimy bardzo dużo dobrego, zarówno dla osób neuroatypowych, jak i wszystkich pracodawców. Tutaj potrzebna jest synergia.